Szanowni Państwo, za chwilę rozpoczniemy apel pod pomnikiem twórcy niepodległej Polski, pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego, Wigilię Narodowego Święta Niepodległości i w dziewięćdziesiątą siódmą rocznicę powrotu z niewoli w Magdeburgu komendanta Józefa Piłsudskiego. Naszą uroczystość rozpoczniemy od hymnu Rzeczypospolitej Polskiej.
Prezentuj broń.
Czapki cię zdejmuję!
O zabranie głosu bardzo prosimy prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana Jarosława Kaczyńskiego.
Szanowni Państwo, dziewięćdziesiąt siedem lat temu Polska odzyskała niepodległość. jedenastego listopada powrót Piłsudskiego do Warszawy. Przyjęliśmy, a właściwie przyjęto jeszcze przed wojną w trzydziestym ósmym roku, że to był ten dzień. Ale pamiętajmy, wtedy tak naprawdę wolny był tylko skrawek Polski, niewielki skrawek. Przed Polakami stanęło ogromne zadanie, niesłychanie trudne. Wojna właściwie na wszystkich granicach. Państwo zniszczone, gospodarka zniszczona nie mniej niż w czasie drugiej wojny światowej. Same problemy, ogromna ilość różnych problemów. I Polska wtedy zdołała wszystkie zagrożenia odeprzeć. Zdołała stworzyć duże europejskie państwo, choć właściwie wszystkie siły ważne wtedy w Europie proponowały nam państwo małe. Zdołała w stosunkowo krótkim czasie odtworzyć gospodarkę, odtworzyć administrację, powołać państwo. Później przyszedł czas rozbudowy gospodarki. Daliśmy radę. Wtedy Polacy tamtego czasu dali radę. I to jest przykład. To jest przykład, do którego powinniśmy się odwoływać. Byłoby wielką przesadą, gdybym powiedział, że dziś stoimy, stoimy przed tak samo wielkimi problemami. Ale te problemy są naprawdę bardzo, ale to bardzo poważne. Musimy otworzyć nowy rozdział w naszej historii. Musimy go otworzyć po to, By Polska trwała, by Polska trwała przez kolejne pokolenia. Musimy go otworzyć po to, by po dziesięcioleciach czy nawet stuleciach dokonać tego, co nie udało się naszym poprzednikom, naszym przodkom, dogonić tą najbardziej rozwiniętą część Europy. Czy to jest możliwe? Tak, szanowni państwo, to jest możliwe. Potrzebujemy tylko dobrych rządów. Potrzebujemy jedności. Jedności w tym najlepszym tego słowa znaczeniu. I potrzebujemy determinacji. Determinacji, która pozwoli nam przełamywać wszelkie przeszkody. Bo droga, która przed nami, nie będzie z całą pewnością łatwa. Ale jeżeli spojrzymy wstecz, o ten prawie wiek wstecz, to jeszcze raz musimy przypomnieć sobie, że byli tacy, którzy mieli do przełamania trudności nieporównanie większe i przełamali je. My też musimy to uczynić. Przed chwilą słyszałem tutaj okrzyki na cześć Beaty Szydło. Słyszałem także okrzyki na cześć Antoniego Macierewicza. To jest symboliczne, proszę Państwa. To jest symboliczne. Ci wszyscy, którzy chcą tworzyć między nami jakieś podziały, głęboko się mylą. Pójdziemy razem do przodu i z całą pewnością zwyciężymy. Zwyciężymy w tych sprawach doraźnych, w tym wszystkim, co obiecaliśmy narodowi, ale także w tym wielkim wymiarze. Polska odzyska dynamikę, Polska będzie szła do przodu, Polska będzie coraz silniejsza i na arenie międzynarodowej, i wewnętrznie, a Polacy będą czuli się coraz mocniejszym narodem. Jestem o tym przekonany. Dziś w Wigilię Święta Niepodległości powinniśmy w sobie tą wiarę umacniać, bo ona musi być naszą siłą, naszą siłą, naszą nadzieją, naszym przeświadczeniem, że zwycięstwo przyjdzie, że zwycięstwo jest możliwe, że ci wszyscy, którzy mówią niemożliwe, nic nie da się zrobić, mylą się głęboko. Pokażemy, że możliwe, że damy radę.
Szanowni Państwo, nastąpi teraz ceremonia złożenia wieńca w imieniu nas wszystkich pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego.
Wieniec w imieniu uczestników uroczystości składa prezes Prawa i Sprawiedliwości pan Jarosław Kaczyński, pani prezes Beata Szydło, pan marszałek Stanisław Karczewski, pan marszałek Marek Kuchciński, pan minister Antoni Macierewicz, pan minister Mariusz Błaszczak, pan poseł Joachim Brudziński.
Prezentuj broń.
Szanowni Państwo, nasz apel pod pomnikiem zakończymy, jak mówił marszałek Piłsudski, najdumniejszą pieśnią, jaką kiedykolwiek Polska stworzyła. Pieśnią Pierwsza Brygada, którą w dwa tysiące siódmym roku ówczesny minister obrony narodowej świętej pamięci Aleksander Szczygło podniósł do rangi reprezentacyjnej pieśni Wojska Polskiego i stała się, tak jak przed wojną, hymnem polskiego wojska. Pierwsza Brygada.
Legiony to żołnierska rota, legiony to zwycięzców los.
Legiony to pierwsza huta, Legiony to wierny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zstąpienia, dodawał sił mej kropli kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. Mówili, że stumanieni, nie wierząc w to, że chcieć to móc, lecz staliśmy osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos.
Szanowni Państwo, dziewięćdziesiąt lat temu w listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku sprowadzono do Warszawy prochy Nieznanego Żołnierza. Za chwilę udamy się pod grób Nieznanego Żołnierza, aby tam złożyć wieniec i oddać hołd tym wszystkim, którzy walczyli, abyśmy byli wolni, bohaterom naszej wolności.
Bardzo prosimy Państwa o przejście pod grób nieznanego żołnierza. W tym miejscu pragniemy gorąco podziękować asyście wojskowej Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego. Wojsko jest z nami. Dziękujemy bardzo.
Masz na długo, czy nie?
Nie, ja mam robię na szeroko.
Dobra. Przepraszam. Przynajmniej cieplej. Będzie leżał jak zwykle, czy nie?
Stojaka nie ma.
Nie ma.
To pewnie tak.
Dlaczego pan ma dobrze, a ja mam źle? No pan przyszedł przed chwilą.
Dowódca uroczystości porucznik Ochab. Dziękuję za udział w uroczystości.